Siema wszystkim. Moi drodzy, jak widzicie, yy, przed nami jawi się dość duże pudełko, które w zasadzie dość ciężko mieści się na moim biurku. A to wszystko za sprawą tego, że witam Was serdecznie w specjalnym kolejnym odcinku, trzecim już słuchajcie odcinku, yy, poświęconym odpakowywaniu paczki z akcesoriami do terrariów od firmy bioterr kropka p l. Także ja osobiście przyznam Wam się szczerze, że bardzo lubię tego typu e, filmy. W zasadzie to ten konkretny typ filmów, bo tam są zawsze strasznie fajne rzeczy i praktycznie dla wszystkich znajduje zastosowanie u mnie w hodowli, więc dla mnie bomba, dla Was też, bo wiecie co w Bioterrze można kupić i jeśli czegoś nie macie, to tam raczej to znajdziecie, jeśli chodzi o wystrój, akcesoria, terraria i, e, no i różne inne rzeczy. Także słuchajcie, bez owijania w bawełnę, trzeba się za to pudło jakoś zabrać. Nie wiem, jak to zrobić i czy mnie będzie widać i w ogóle wszystko. Także ja tutaj standardowo jestem bardzo przygotowany, mam y, moją żyletkę. Ogólnie słuchajcie, muszę Was przeprosić, jeśli będzie jakaś wtopa merytoryczna bądź y, składniowa, ale jestem po dwunastu godzinach pracy. W tym momencie jest za pięć dwunasta w nocy, y, piątki, piątek, piątkowy wieczór i postaram się jutro, czyli w sobotę, y, opublikować ten właśnie film. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Dobra, otwieramy. Gotowi? Za Chiny ludowe, że się tak wyrażę, nie wiem, jak ja mam wam to pokazać. Eee, ale dobra, mamy tutaj to, co trzeba, czyli ło, moi drodzy, nie wiem jak wy, ale ja jestem mega szczęśliwy z tego, co tutaj już trochę widzę. Ale dobra, idźmy dalej. To wywalamy. Eee, I myślę, że najprościej będzie tak jak zawsze, czyli w tym momencie, jak już zobaczyliśmy, jak to tutaj wygląda, zdejmuję to pudło z biurka i po kolei po prostu będziemy sobie tutaj rzeczy wyciągali. Więc ja to, słuchajcie, zdejmuję. Tylko nie za bardzo wiem jak. O, zahaczyłem o lampę. Nie jest źle. Dobra, i słuchajcie, ja sobie tutaj położę na razie na biurko e, to, co widzę, że tak powiem, na pierwszy rzut, czyli mm, standardowo, słuchajcie, o, dobra, to zaczniemy od tego. E, ja sobie tutaj podejdę, wyostrzymy. I co mamy, słuchajcie? E, specjalnie dla widzów kanału Ptaszniki Zająca świąteczno-noworoczny rabat dziesięć procent na cały asortyment w sklepie bioterr kropka p l. W związku z tym, jeśli w trakcie zamówienia wpiszemy kod promocyjny dwa tysiące siedemnaście i on jest ważny, słuchajcie, do końca grudnia tego roku, to właśnie otrzymamy te fajne dziesięć procent. Tutaj dodatkowo jeszcze mamy na tej grafice poniżej, co mamy? Dodatkowo przy zakupach powyżej sto czterdzieści dziewięć złotych przesyłka jest na koszt firmy, a do każdego zamówienia za minimum pięćdziesiąt złotych do paczki jakiś tam gratisik od Bioterru na pewno dostaniecie. Więc to jest fajne. Bardzo się cieszymy i Bioterrowi dziękujemy.
Ja tutaj, słuchajcie, mam co? Mam paragon, którego oczywiście nie będę na początku sobie patrzył, tylko będziemy po kolei mm, analizować, co, co tam jest i co mamy. O, ale fajnie, dzięki Daniel, że mi dałeś długopis, bo on mi się na uczelni bardzo przydaje, a trochę już go zniszczyłem, tego, którego dostałem od ciebie ostatnim razem, więc fajnie, że mam długopis. On jest taki śmieszny, bo jest proekologiczny, słuchajcie. Tu jest drewienko, a to w ogóle jest tektura, więc spoko. I mamy jeszcze uloteczkę, rzecz jasna, w bardzo ładnym szyku, że się tak wyrażę, skonstruowaną. A tu jest po angielsku to samo, co tutaj, słuchajcie, jest po polsku. W związku z tym chyba tyle z papierkologii. Ja sobie to schowam za kadr, no i będziemy po prostu wyciągali, co tam, co tam wszystko, słuchajcie, po kolei. E, tylko sprawdzę, czy się ostrość tu zgadza, jest ok. E, Ło, słuchajcie, dostałem paczkę ścinków. Fajnie. E, to dam to i tu widzę... O kurde, ale rzeczy. Dobra. Po kolei, słuchajcie, co my tutaj mamy? Yy, ja tak, ja tutaj widzę dwie tuby korkowe. Odpakujemy sobie jedną. Zobaczymy, jak ona wygląda. Ło, ale słuchajcie, jest genialna. Ty, no i ja nie mogę, patrzcie na to. No taka tuba to jest normalnie szczyt szczytów. Jest, no jest genialna. Kurde, super. Jest ekstra, dobra. To leci, załóżmy, do kartonu. Odpakowywujemy, słuchajcie, drugą tubę. Strasznie się cieszę. Bardzo, bardzo się cieszę. I druga jest troszkę szersza, bardziej, że tak powiem, regularna. O, ale też strasznie fajnie stoi. E, dobra, mam tutaj, słuchajcie, dwie tuby korkowe. E, jak widzicie, jedna, w sumie jedna jest taka bardziej trochę zielona nawet. Druga jest taka bardziej korkowa, aczkolwiek myślę, że to wszystko jest praktycznie to samo. E, ta jest, słuchajcie, no jestem w szoku. Jest genialna, jest fajnie ucięta, jest ucięta po prostu w dobrym miejscu. E, no i to też jest fajne, bo jest po prostu szeroka, dla jakiegoś większego ptasznika na pewno znajdzie zastosowanie, czy też nawet e, u jakichś młodych węży zbożowych, czy innych, żeby wąż sobie tam wszedł do środka, też z tym nie ma problemu, więc jest fajnie. Zobaczmy, ile to kosztuje. E, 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 A dobra, chyba wiem, o co chodzi. Tu jest kora jeden i kora jeden i one kosztują, słuchajcie, po piętnaście złotych. Więc w sumie całkiem genialna cena jak dla mnie. Ja to rekomenduję. To jest, słuchajcie, strasznie fajna rzecz i bardzo się cieszę, jak dostaję właśnie w tych paczkach tego typu sprzęt, bo on jest super i zawsze fajnie wygląda. A tu, słuchajcie, widzę, że jest jeszcze lepiej, bo jest cały worek ścinków i on, słuchajcie, tu też jest kora i jest jedna pozycja kora za czternaście złotych, więc mniemam, że właśnie, słuchajcie, taki fajny worek ścinków e, kosztuje czternaście złotych.
I dlaczego się tak cieszę z takich na pozór, yy, za przeproszeniem, gównianych ścinków? Ano słuchajcie, dlatego, że jeśli mamy młodsze ptaszniki, yy, typu jakieś tam pudełka po kliszy, czy inne rzeczy, czy może nam brakuje czegoś po prostu na ziemię, wiecie, wystroju, yy, tak rzucić, to tego typu rzeczy znajdują w tym wypadku zastosowanie e, idealnie. Na przykład coś takiego, co za problem, słuchajcie, to rzucić sobie na dno terrarium i już od razu lepiej e, ta ziemia wygląda. Czy właśnie do mniejszego ptasznika coś takiego, coś takiego. Generalnie widzę, że jest tego, ło, tu w ogóle taka strukturzasta. E, jest tego tutaj cały wór. O, nawet mam fajny ścinek z porostami, ja tak lubię porosty. O, to jest prześliczne. I wiecie, to sobie wędruje do małego pojemnika właśnie z ptasznikiem i ej, no nie, nie, ja jestem w szoku, że taki worek jest za czternaście złotych. To jest, jak dla mnie to jest świetnie. Po prostu, no nie ma nic lepszego. Także jeśli, słuchajcie, jeśli ktoś szuka tego typu rzeczy, no to kurczę, naprawdę geniusz. Jak dla mnie geniusz. E, dobra, to zróbmy sobie parę zbliżeń tego, co tu mam, żeby nie było, słuchajcie. E, tak wygląda mniej więcej ta tuba korkowa. Albo może troszkę oddalę, żeby lepiej było widać. O, tak ona wygląda. Jak widzimy, no nie ma się do czego przyczepić. Choćbyśmy chcieli, to nie znajdziemy nic, do czego się przyczepimy. Tuby korkowe, słuchajcie, to jest... Tuby korkowe i ogólnie właśnie takie ścinki korka to jest, jak dla mnie to jest bomba. No i tu zobaczcie tego typu rzeczy. Tutaj też yy, wyhaczyłem takiego troszkę porośniętego, a ten to w ogóle jest mega z porostami. Genialne. O, one są jeszcze takie mięciutkie, ale jaja. Tutaj większy. Także ogólnie no strasznie fajnie. Ja jestem mega zadowolony z tej części, a zobaczmy, co tam dalej zostało nam przysłane, żebyśmy to zbadali. Ja to szybko wsadzę z powrotem w takim razie. Taki wór, nie wierzę, słuchajcie, taki wór za czternaście złotych. Normalnie jaja. Genialnie. A właśnie się cieszę, bo ostatnio mi się skończyły takie, takie małe wystrójki, wiecie co chodzi, takie pierdółki, które się po prostu dorzuca, a tu mam tego w cholerę. Więc fajnie. To sobie damy tutaj na bok, załóżmy. Ja zrobię szybką, że tak powiem, organizację, żeby tu mi się nie zsypało wszystko na podłogę we wszystkie miejsca, tylko ewentualnie w jedno. Dobra. I lecimy z kolejną porcją, czyli to, to, o najlepiej jest mech.
Aha, i tu na koniec jest jeszcze yy, ścianka korkowa. Dobra, to na razie sobie siądę z powrotem, słuchajcie, znowu. Yy, I mamy taką liankę i dostałem informację, że taka lianka to jest nowość u Bioterru. W sensie ona kiedyś tam była, ale były problemy z dystrybucją i ona z powrotem wraca. Jeśli mnie pamięć nie myli, a może mnie mylić, ona jest z Indii importowana yy, i jest strasznie fajna, jak widzimy. Generalnie dla kameleonów, no w zasadzie dla wszystkiego. Yy, ja to sobie wrzucę do mojego węża trawnego, on na pewno nie pogardzi czymś takim. I takie coś, słuchajcie, kosztuje, już wam powiem, liana dwanaście pięćdziesiąt i to jest pół metra. I Bioterr jeszcze oferuje metrowe liany, zapewne proporcjonalnie bądź troszkę mniej proporcjonalnie więcej. To jest spoko. Mm. Fajne, zobaczymy, czy jest... No taka, powiem wam, całkiem trwała. I elast-, no w su-, w sumie to liana musi być trwała i elastyczna. <laughs> Dobra, dalej mamy, słuchajcie, paczkę z mchem, ale takiego mchu jeszcze chyba nie miałem. Zobaczymy, co tutaj jest napisane na paragonie. Mech, słuchajcie, w tej postaci i w takiej ilości kosztuje siedem złotych. Zobaczymy, jak on się prezentuje. A, to są takie, takie ścinki, które po prostu się rzuca na te, do terrarium. Spoko. O, no fajnie, bo to można, wiecie, właśnie diabeł tkwi w szczegółach, żeby dać troszkę takiego ścinka kos-, kokosowego, troszkę właśnie tego typu mchu i od razu terrarium wygląda, e, no jakby było kawałkiem, że tak powiem, leśnej ściółki, ściółki wyjętym gdzieś tam z dżungli. To jest fajnie. Zaraz też sobie zrobimy tego zbliżenie. E, fajnie, bo takiego mchu jeszcze nie miałem właśnie. Miałem ten taki w plackach, który też jest dostępny w Bioterr, bo od nich go dostałem, możecie sobie zobaczyć na kolejnym, na wcześniejszym odcinku. Natomiast to są ścinki, zobaczymy, jak one się przete-, jak one przetrwają, bo, e, tamten ma się świetnie. I tutaj, słuchajcie, ja już chyba wiem, co to jest. Zobaczymy, tu jest sprzęt pomiarowy za dwadzieścia siedem złotych, czyli prawdopodobnie to będzie termostat, pewnie R T dwa. Tak jest, słuchajcie, termostat, czyli fachowo, e, regulator temperatury. Mm, I to jest R T dwa, czyli taki popularny, standardowy regulator temperatury. I pewnie zadacie sobie pytanie, do czego, o, wyleciała instrukcja, do czego służy to, coś takiego, no nie? No to generalnie, o, to ja to może rozwinę, żeby to pokazać mniej więcej zasady działania, jak to wygląda. E, ja na przykład coś takiego samego mam, e, w inkubatorze, który mam przygotowany dla jaj agam brodatych. Jeśli moja samica składa jaja, to wówczas, słuchajcie, najprościej, tu sobie po prostu ustawiamy, temperaturę na, przez nas pożądaną, jaką chcemy mieć gdzieś tam w zbiorniku i tak dalej. E, tutaj, słuchajcie, podpinamy emiter ciepła, czyli może być to kabel grzewczy, może być to lampa grzewcza, którą, nie lampa, tylko mata grzewcza, którą też można w bioterr kropka p l kupić i też ostatnio w poprzednim odcinku ona występowała. A może być nawet, słuchajcie, żarówka. I wtedy tą sondę, która odchodzi też właśnie od termostatu, umieszczamy tam, gdzie chcemy, żeby, żeby termostat nam mierzył temperaturę. I, no i jeśli taką sondę sobie wrzucimy do terrarium, załóżmy w podłoże, e, i ustawimy sobie tutaj na, załóżmy, trzydzieści stopni i podepniemy kabel grzewczy, który gdzieś tam mamy za terrarium albo w pobliżu terrarium, albo to i tamto, to wówczas e, kabel grzewczy będzie grzał do momentu, aż sonda nie wykaże, że mm, temperatura, którą chcemy uzyskać, już właśnie została osiągnięta. Wtedy kabel przestaje grzać i w momencie, kiedy znowu się zrobi chłodniej, sonda o tym zaalarmuje e, ten cały skomplikowany układ scalony, który jest w środku, i kabel zacznie grzać od nowa. W związku z tym możemy, słuchajcie, podpiąć sobie głupią lampkę biurkową czy coś na żarówki i to będzie działało dokładnie tak, jak powinno działać, tylko problem będzie taki, że lampka będzie po prostu nam mrugała co chwilę. Pewnie to się skończy tym, że po prostu żarówka się spali. No bo wiecie, sonda mówi, że już jest ok, w takim razie odłączane jest zasilanie, e, utrzymywana temperatura, temperatura spada, no to wtedy sonda mówi, że temperatury takiej, jaka powinna być, nie ma, no i w związku z tym włączamy znowu zasilanie, znaczy w sensie on to robi za nas, e, no i grzeje do momentu, aż znowu będzie dobrze. E, tylko wiecie, czasem jest tak, że y, są takie wahania temperatury typu właśnie jest dobrze, po czym jest pół stopnia mniej, no to jest za zimno, więc trzeba włączyć. W związku z tym żarówki odradzam do tego podpinać, natomiast jak najbardziej kabel grzewczy czy matę grzewczą to właśnie po to zostało stworzone. Więc spoko, na pewno y, do któregoś do któregoś z moich wielu różnych tutaj zbiorników to wykorzystam, ale na razie mi jeszcze nie przychodzi do głowy do czego. Ale warto mieć coś takiego w zapasie, bądź właśnie specjalnie sobie to kupić. Mm, dobra, więc to damy tu. I tu, słuchajcie, jest jeszcze korek. Widzę, że jest płyta korkowa. Ona wygląda mniej więcej tak. I to, słuchajcie, służy do po prostu budowania ścianki w terrarium. Ja wam powiem, ile ta płyta kosztuje. To jest tło, a i ono kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc całkiem przyjemna cena. To jest pół metra na pół metra i można sobie jeszcze kupić płaty metr na pół metra. Grubość, słuchajcie, tutaj to będzie prawdopodobnie, a możemy zmierzyć, bo mamy linijkę.
To są dwa centymetry dokładnie i generalnie to jest fajne, bo na przykład jeśli mamy terrarium o powierzchni ściany tam, znaczy o wymiarach ściany załóżmy dwadzieścia na dwadzieścia, no to wtedy sobie wycinamy ten kwadrat dwadzieścia na dwadzieścia i do niego jeszcze możemy przykleić dużo innych jakby warstw tego samego i na końcu dłubać widelcem i wychodzi fajne tło strukturalne. Generalnie mogę Was odesłać do, do właśnie tworzenia takiej ścianki, bo też to nagrałem, więc jak dobrze pójdzie, to w tym momencie pojawi się odnośnik właśnie do tego filmu, jak zbudować terrarium, znaczy jak zbudować ściankę korkową właśnie z tego typu rzeczy. I to jest korek ekspandowany. Więc moi drodzy, pora na zbliżenia, raz jeszcze, drugiej partii, że się tak wyrażę, towaru. Tutaj w zasadzie nad korkiem nie ma się co rozdrabniać. Korek to korek, w sensie chodzi mi o tą płytę korkową. Tak ona wygląda, yy, więc to sobie darujemy. Dalej mamy tą fajną, fajną yy, zakręconą liankę. Jest ona całkiem też fajna. Też widać na niej jakieś takie, wiecie, elementy tego, że ona sobie gdzieś tam kiedyś żyła w dżungli i miała się dobrze, póki ktoś jej nie zerwał i nie ściął i czy co tam. Więc jest ona fajna i no, tak jak już mówiłem, słuchajcie, tego typu rzeczy im więcej, tym lepiej, bo naprawdę no terraria można wtedy bez ograniczeń sobie aranżować i jest to fajne. Dalej mamy ten mech, ja może wyjmę go trochę na dłoń i zobaczymy, jak to się, czym to się je. Tak on wygląda. Moje ręce są brudne, słuchajcie, po korku, a nie, że jestem brudasem, żeby nie było. E... Więc to też jest spoko. To po prostu, wiecie, rzucamy sobie gdzieś tam w kąt terrarium, albo tak na zasadzie takiej. E... I tak to wygląda, więc to jest spoko. Na pewno będę aranżował w kolejnym odcinku terrarium dla mojej samicy Tapinauchenius gigas z wykorzystaniem tych rzeczy, więc zobaczycie w praktyce, jak to wygląda. A będzie wyglądało na pewno bardzo fajnie. E, więc to chowam, żeby mi się tutaj syf jeszcze większy nie narobił. I co? Pozostaje nam tą R T dwa zobaczyć troszkę z bliższa. Tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy od, wyskalowane od szesnastu do trzydziestu sześciu stopni. Tu wpinamy. Tu jest sonda. To wszystko podpinamy do prądu. W sensie, no bo wiecie, tutaj y, to jest jakby takie, takie gniazdko dla tego, co podepniemy, a to po prostu podpinamy do sieci, do prądu i jest cacy. Nic skomplikowanego tak naprawdę. Więc ja siądę. I jeszcze słuchajcie, Parę słów do kamery. Mm, strasznie się cieszę z tego, że kolejny raz e, Bioterr ufundował nam odcinek, bo tak naprawdę tak właśnie jest. Ja nie ukrywam, że jest to reklama dla sklepu, a my mamy o tyle fajnie, że, e, że mamy co oglądać, ja mam co nagrywać. Przede wszystkim mam dużo fajnych rzeczy, z którymi mogę robić dużo innych fajnych rzeczy, więc jest fajnie. Więc słuchajcie, podsumowanie, co dostaliśmy w tym, w tej paczce. Dostaliśmy dwie fajne tuby korkowe. E, Generalnie jedna z nich na pewno będzie użyta w tym terrarium dla samicy Tapinauchenius gigas, o której przed chwilą mówiłem, i to będzie w kolejnym odcinku, więc muszę znaleźć chwilę i po prostu to nagrać, bo terrarium od szklanych konstrukcji już mi siedzi, kisi i czeka tylko właśnie na to, więc yy, to jest, myślę, że ta, to jest mój faworyt. Jak dla mnie, słuchajcie, to jest, to jest ekstra, naprawdę. No dobra, lecimy dalej. I one kosztowały piętnaście. Tutaj jest cały wór ścinków korkowych za złotych czternaście. To jest, słuchajcie, świetne. Dla pajęczarzy wydaje mi się, że nie można sobie wymarzyć nic lepszego. Dosłownie jeden taki kawałeczek i pająk już może sobie kopać norki, domki i co tam tylko chce, może robić właśnie za pomocą albo dzięki e, takiemu głupiemu na pozór e, odłamkowi kory. Więc to jest świetne i no słuchajcie, jak ja zobaczyłem, że to kosztuje czternaście złotych, ja nie mogę śmiech na sali. Na waszym miejscu bym się biło to. Na szczęście ja nie muszę się bić, bo to mamy. Więc fajnie. Dzięki, Daniel. Yy, dobra, dalej ten mech. Yy, nie wiem w zasadzie, co o tym mchu mogę powiedzieć. Poza tym, że jest on yy, niewątpliwie prawdziwy. Powącham go teraz. Nie wiem, czym pachnie. Może dam wam znowu powąchać. Może wy mi powiecie. Takim ususzonym czymś i korkiem albo ziemią? Nie, wiecie co? Prawdopodobnie on pachnie suszonym mchem. Jeśli nie wiecie, jak pachnie suszony mech, to musicie sobie taki kupić i już będziecie bogatsi o nowe doświadczenie i, yy, i będziecie to wiedzieć. Także jak dla mnie on pachnie <laughs> suszonym mchem, ewentualnie z domieszką ziemi. On jest fajny, yy, na pewno się przyda na podłoże jako posypka. To jest super właśnie, yy, no bo wiecie, nawet jeśli yy, będę miał te ścinki kokosowe, będę miał tubę, to niestety jak sam torf jest samym torfem, to wygląda to sztucznie, a właśnie taki dodatek, że tak powiem, takiej ściółki, no całkowicie zmienia jakby postrzeganie terrarium, więc to jest fajne. Dalej mamy tego wygibalca, on jest fajny.
W sumie no nic więcej o nim nie powiem, no bo cóż mogę powiedzieć. Na pewno nie pleśnieje, bo to wszystko są naturalne rzeczy, które, e, które Bioterr rekomenduje, że nie pleśnieją, więc to jest super. Mm, wrzucę to zaraz do węża. E, no i dalej mamy, słuchajcie, R T dwa, która służy do e, ustawiania temperatury, więc jeśli e, zastanawiacie się, jak utrzymać odpowiednią temperaturę, e, pod warunkiem, że korzystacie z kabla grzewczego bądź maty grzewczej i nie wiecie, ile wat kupić, bo tyle może być za dużo, a tyle coś tam, to polecam właśnie coś takiego. To podpinamy, wrzucamy sobie tą sondę gdzieś tam do ziemi w terrarium i niczym się nie przejmujemy. Temperatura cały czas jest taka, jaką sobie ustawiliśmy, czyli trzydzieści, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć stopni. <clears throat> Oczywiście polecam dodatkowo mieć, nie wiem, czy ja tutaj mam, o, ja wam pokażę. E, czy mi się nie uda? O, tylko że mam w terrarium tą sondę. Tutaj mam termometr ogólnie. E, I sonda z termometru jest w terrarium i tam teraz jest dwadzieścia siedem i jeden stopnia. Polecam sobie też coś takiego kupić, bo e, wtedy będziemy mieli pewność, że, em, że nawet jeśli ta skala nas troszkę okłamała, bo jeśli ustawimy trzydzieści stopni, to w rzeczywistości będzie to dwadzieścia dziewięć i pół, to przy pomocy termometru możemy sobie łatwo e, ten margines błędu zminim-, no, zlikwidować tak naprawdę, bo tutaj może być te trzydzieści, ale my wiemy wówczas, że jeśli damy trzydzieści jeden stopni, to realnie będzie trzydzieści w terrarium, bo będziemy to widzieć. Więc ogólnie tak to, słuchajcie, wygląda. I to jest tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Generalnie e, Danielowi z Bioterru chcę serdecznie podziękować, bo te paczki są fajne. Widzę, że Wam też się podobają, że, e, że po prostu każdy na tym korzysta, czyli tak jak powinno być w cywilizowanym świecie. Nikt nie traci, każdy korzysta, każdy się cieszy. E, I tyle. Jeśli chcecie czegoś więcej, chcecie więcej mnie, chcecie więcej wiedzy, e, to wpiszcie sobie po prostu w Google Ptaszniki Zająca, tam Wam wyskoczy mój Instagram, mój Patronite, mój Facebook. E, Jeśli chodzi o Facebooka, to jest mój fanpage, na który wrzucam często fajne fotki. E, A jeśli macie niedobór wiedzy i chcielibyście zadać jakieś konstruktywne pytanie, to wpadajcie na grupę na Facebooku, e, która się nazywa tak samo, czyli Ptaszniki Zająca, i dodatkowo trzeba dopisać grupa i tam też są fajne, luźne rozmówki na temat pająków. E, więc jest fajnie. To jest tyle. Jeśli chcecie więcej, łapka w górę, subskrypcja, to mnie motywuje do dalszych działań, a tymczasem trzymajcie się, na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.